W dzisiejszym odcinku najważniejsze wydarzenia fazy grupowej według Murawy TV. Wydarzenie numer 1. Hat trick Ronaldo. Jedna z niewielu pozytywnych rzeczy w tym odcinku. Popis wielkiego piłkarza i lidera. Można go nie lubić, można się z niego śmiać, ale on zamyka usta wszystkim w najlepszy sposób. Wychodzi na boisko i w pojedynkę w zasadzie remisuje z Hiszpanią. Im starszy, tym lepszy. Kiedy wydawało się na początku tego sezonu, że to już schyłek kariery Cristiano, w drugiej jego części wystrzelił znowu w kosmos. Punkt drugi, odpadnięcie Niemców. Podobne odczucia do naszych mają Niemcy. Mistrzowie świata odpadli po blamażu z, przepraszam za to, ale przeciętnymi rywalami. Jeszcze kilka lat temu podopieczni Löwa wygraliby tę grupę w zasadzie należąco. Tym razem okazało się, że bycie po prostu na boisku nie wystarczyło i Niemcy dostali nauczkę i, jak to mówią, materiał do analizy. Punkt trzeci, niestrzelony karny Messiego i cała ogólnie Argentyna plus Diego Maradona. Argentyna na tych mistrzostwach wyglądała jeszcze smutniej od Polski i Niemców. Wyszli co prawda z grupy, ale może lepiej by było, gdyby odpadli. Messi nie jest nawet cieniem siebie, on schował się do cienia samego siebie i jeden przebłysk nie zmienił niczego dla mnie w tej ocenie. A i tak całe show skradł rock'n'rollowo bawiący się bosko naćpany Diego. Punkt czwarty. Żenująca końcówka meczu Polski z Japonią. Nasi ostatni rywale pokazali całemu światu, co to znaczy kalkulowanie. Wiedzieli, jaka jest ich sytuacja i jaka jest sytuacja w drugim meczu. I tak, nie fair grając, wykorzystali klasyfikację fair play do awansu dzięki mniejszej ilości żółtych kartek. I punkt ostatni, ale najważniejszy. Klęska Polaków. Niby ostatnie dwa mundiale powinny nas do tego przyzwyczaić, że gramy trzy mecze. Pierwszy na otwarcie, drugi o wszystko i trzeci o honor, ale jednak zawsze to boli. Do Rosji jechaliśmy z nadziejami, świadomi tego, że rywale trudni i egzotyczni, ale z wiarą, że damy radę. Ale zamiast rady daliśmy co innego. Długo można by się rozwodzić nad przyczynami i będziemy to robić. Począwszy od złego przygotowania mentalnego i fizycznego, przez złe decyzje personalne Nawałki, na chaosie taktycznym kończąc. Inne reprezentacje, np. Korei, Iranu czy Maroka, pokazały, że można odpadać z turnieju z walką i honorem. My mecz o honor co prawda wygraliśmy, ale przegraliśmy walkę o ten honor. Przykro było patrzeć. W tym odcinku to już wszystko. Czekam na wasze komentarze, jakie były według was najważniejsze wydarzenia fazy grupowej Mistrzostw Świata. Tych, którzy jeszcze tego nie robią, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Dajcie też łapkę w górę, jeśli odcinek wam się podobał. I do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!